No i aktualnie znowu jesteśmy biedni. No ale to nie szkodzi. To kompletnie nie szkodzi. I tak myślę, że moglibyśmy tutaj jej... O. Stworzyć... Hmm, tak myślę. Czy jest w tej grze multi? Nie, nie ma. To jest gra stricte singleplayerowa. I dobrze zresztą. I zresztą dobrze. Między innymi, żeby jakieś skrzyżowanie tutaj w środku stworzyć, tylko jeszcze nie do końca jestem pewien. Przyznam szczerze, nie jestem do końca pewien jakie jeszcze. Sobie potrzebuję prostą drogę zbudować. I może jakieś takie... Hmm. Takie skrzyżowanie może? O. Takie... Żeby trzy drogi... Boże, trzy drogi spotykają się. <laughs> To będzie ciekawe skrzyżowanie, podejrzewam. Mam takie przeczucie, że tu będzie ciekawie ogólnie. E, nawet bardziej niż ciekawie. Prawdopodobnie. No i tu stwórzmy dalej. E, dalej tu stwórzmy... O Jezus. Mm, dalej tu domki niech się tworzą. Ogólnie rzecz... Boże, to jest w ogóle... Boże, między... <laughs> Ja zrobiłem Boże, pacyfistów. <laughs> Pacyfistów, Boże. <laughs> Ja pierd... Co ja stworzyłem w ogóle? <laughs> To jest dzielnica pokoju. <laughs> Rondo hipisa. <laughs> Bez kitu. Boże, takie prawdziwe. <laughs> Illuminati. <laughs> Boże, dobra, jak dobra, prądu zaczynam powoli brakować. Już się sta-, stać nas na nową turbinę wiatrową. Więc ją postawmy. Już zawczasu. Zanim zabraknie nam tego prądu. No i co? Na razie no rozwijamy się ogólnie. Kiedy następny... Kiedy następny skok technologiczny, że tak to ujmę, przy dwóch tysięcy, dwóch tysiącach czterystu mieszkańców. Dzielnica Mercedesa. <laughs> O Boże. Coś przepięknego po prostu. Ej, no coś przepięknego. <laughs> O Jezu. Stwórz może od razu tutaj jakąś nitkę. Podejrzewam, że to nie byłby... A, brak nam funduszy, dobra. No to sobie stworzyliśmy drogę. Ho, ho, ho. A przyspieszmy może upływ czasu, żeby trochę pienie-, szybciej pieniążki przesłano. A, dobra. Więc tak, właśnie, mamy tu ogólnie całe te, ogólnie możemy zarządzać tymi... A...
Możesz zarządzać tutaj przepisami. Możemy na ten przykład poprosić naszych mieszkańców, aby na przykład było mniejsze zużycie wody albo energii. Ale to kosztuje. Ale wydaje mi się, że to byłby całkiem dobry wydatek. Zużywamy czterdzieści jeden megawatów. Jak wprowadzimy zużycie energii, zmniejszone zużycie energii, to oczywiście zabieram trochę pieniążków, znając życie. To nasze zużycie zmniejszyło się o pięć megawatów. Więc całkiem nieźle. Całkiem fajnie. Nawet więcej niż chyba pięć, nie no, pięć megawatów. A jeszcze mamy targówek. Na targówku też możemy zmniejszyć zużycie energii, wydaje mi się. To nie, tylko no to daje nam po kieszeni ogólnie. I to tak dość mocno, więc możemy obniżyć do stu procent budżet odpowiedzialny za energię. Ścisz grę. No to ściszę jeszcze trochę grę. No jesteśmy trochę na minusie. Ale przynajmniej mniejsze zużycie energii jest i to dużo, więc tyle dobrego, powiedzmy. Chociaż wydaje mi się, że wprowadzenie tych limitów e, zużycia energii to mógł nie być do końca dobry pomysł. Zdecydowanie to mógł nie być do końca dobry pomysł. Jednak chyba, <laughs> chyba jednak darujemy sobie na, na razie to mniejsze zużycie energii, bo nas po prostu aktualnie na to nie stać. Ale intencje były szczytne. Intencje były zdecydowanie e, szczytne, ale... Wow, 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 co tu się stało? Czyżby prądu, Boże, prądu braknie? Okej, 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 zaraz budujemy nową turbinę. I będzie po... Dobra, trzeba będzie powoli myśleć o jakiejś porządnej elektrowni, na przykład węglowej. Podejrzewam, że to nie byłby zły pomysł, żeby pomyśleć o tego typu elektrowni. Jak z wodą stoimy? Dobra, na razie jesteśmy aktualnie w po, po tak długiej grze, jesteśmy aktualnie w połowie zużycia wody i ścieków, więc nie jest źle. No i osiągnęliśmy nowy poziom rozwoju. Jesteśmy rozwojowym miasteczkiem. Oh yeah! Oh yeah! Dobra, dwa tysiące czterysta mieszkańców, mamy nowy obszar do odblokowania. Dostaliśmy możliwość transportu publicznego, e, oferowanie naszym mieszkańcom, nowe budynki, autobusy, przemysł górniczy, recykling, używki rekreacyjne, e, nowe rodzaje dróg, zaawansowaną turbinę wiatrową. O, ona jest bardzo fajna. No i cmentarz. O, trzeba będzie jak najszybciej cmentarz powołać do życia. Tylko gdzie jest cmentarz? A, dobre pytanie. Cmentarz mamy w dziale zdrowotnym. Cmentarz w sumie działa... Cmentarz działa chyba pozytywnie na naszych mieszkańców. Gdzie go postawimy? Może gdzieś tutaj? W okolicy szkoły? Akurat będzie, będzie to bardzo wychowawcze, wydaje mi się, żeby postawić to w okolicach szkoły.
Ma dosyć duży zasięg ten cmentarz, to akurat w tym miejscu pasuje. Dobrze, dobrze, dobrze. Co ciekawe, tu jest akurat fajna rzecz, taka jedna, która mi się strasznie w tej grze podoba. A mianowicie, zaraz, e, S U W, że tu są ogólnie, to nie wiem, jeżeli ktoś grał w Zeusa albo Faraona, albo inne tego typu gry o budowaniu starożytnego miasta, to tam byli domokrążcy i ogólnie inne tego typu osoby, które ogólnie pochodziły po mieście i oferowały swoje usługi. I tak samo mniej więcej działają tutaj karawany i radiowozy i tym podobne rzeczy, że one po prostu krążą sobie po mieście, patrolują miasto i tam, gdzie zajadą, tam dają pozytywny efekt, który mogą oddziałać na miasto. I to właśnie w ten deseń właśnie działa. I to mi się strasznie podoba. Właśnie tak mi bardzo miło właśnie się kojarzy z tego, z tymi starymi, ale jakże jarymi produkcjami. No właśnie, trzeba więcej budynków przemysłowych. Dobra, trzeba nową hutę w takim wypadku ro-, rozbudować po prostu. Zbudujmy to o dwie nitki. Woda jest tu pro-, po-, poprowadzona, więc nie mamy czym się w tym momencie zbytnio przejmować. E, czy będzie ten live na tubie? Właśnie na razie zastanawiam. Zobaczymy, jak to ogólnie wszystko wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że to całkiem spoko wygląda i że całkiem spoko komentuje, więc mam nadzieję, że będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Zresztą no to jest Live City, więc no pożyjemy, zobaczymy. Domków nam brakuje, co ciekawe. Hmm, tego się nie spodziewałem. O, budynek spłonął, ale czemu nam budynek spłonął? Jeżeli mieliśmy, mamy tutaj... Hmm, gdzie on spłonął? Tu żadnego spłoniętego budynku nie widzę. Nie, nie widzę. Coś, co może jakiś bug? Nie wiem. E, szczególnie, że tu gdzieś remizę postawiłem, nie? Tylko gdzie ta rem-, a, tu spłonął budynek. Gdzieś tu remizę chyba postawiłem, tak mi się wydaje. Tak, jest remiza, więc raczej to nie powinno tutaj nic spłonąć zbytnio w teorii. Właśnie, sprawdźmy, jak wygląda kwestia ruchu drogowego. Na razie nigdzie zatory się nie robią. Z tego, co widzę. Nie, na razie jest luzik w sumie. Nigdzie się żadne zatory nie tworzą. Tu jest trochę zwiększone obładowanie, ale wydaje mi się, że tu nic się wydarzyć złego nie powinno. Na razie, póki co. Co ty postawiłeś w Nowej Hucie? No, budynki przemysłowe. No, nie do końca. O, teraz są budynki przemysłowe. Przepraszam, źle kliknąłem. Moskitopolia. <laughs> Hmm. Wydaje mi się, Że tutaj będziemy mogli też stworzyć domostwa. To by była taka centralna dzielnica poświęcona handlu, targówek właśnie, a tu byśmy mieli jakąś inną dzielnicę. Tylko problem był taki, że z tych dróg by generowało się sporo zanieczyszczeń głosowych, że tak to ujmę, właśnie hałasu. O, tu macie właśnie pokazane, jak to wygląda zanieczyszczenie hałasowe, nie? No, no, no tutaj w, w dziale przemysłu, tam gdzie jest przemysł, tam gdzie są wiatraki, no i tu gdzie jest droga, idzie ogólnie zanieczyszczenie, czy natężenie hałasu ogólnie, zanieczyszczenie głosowe. <laughs> Można tak powiedzieć. A, wiatr. Właśnie, a wiatr na przykład, hmm. Jak mamy hałas, a mamy zanieczyszczenie normalne, transport, zanieczyszczenia. To na razie zanieczyszczenie generują tylko i wyłącznie nasze budynki, wiadomo, przemysłowe, póki co. Reszta jest tu raczej nic złego. Uuu, uu, niedobrze. Mamy przestępców tutaj. Wysoki poziom przestępczości. Uhuhu. Tutaj mamy w sumie, no tak, to w sumie mamy posterunek policji, to trzeba by coś tutaj postawić. No to jest całkiem... Ma to w sumie sens, nie? Dobra, postawmy tu posterunek policji. Przy okazji to przemysł też trochę ucieszy, więc, więc dobrze. Eee, czy są w tej grze myślące drogi, czyli tak jak w SimCity, myślący ludzie, którzy zawsze wybierają najszybszą trasę? Nie wiem, Wen. <laughs> Nie powiem ci, bo nie wiem. Ale ogólnie tutaj z tego, co widziałem po materiałach przedpremierowych, to ogólnie tutaj ludzie i ogólnie te jednostki myślą. Tak mi się wydaje. Tylko tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma tutaj czegoś na zasadzie agentów. Znaczy nie do końca, z tego co zrozumiałem, z tego co widziałem. Nie ma tu czegoś takiego jak agenci w SimCity, ale może to i nawet dobrze, nie? Trochę to na innej zasadzie można powiedzieć, że działa. A tak, później będą wyciszenia autostrad. Będzie można to wyciszyć, to też prawda. Chciałabym, aby w naszym mieście było więcej parków i miejsc. A właśnie, tak, tak. Trzeba dać naszym mieszkańców, mieszkańcom dostępu do, do natury i tak dalej ogólnie. To nie byłby zły pomysł. Mały plac za-, to może dajmy mały plac zabaw. O. Zajęty. Nie mogę tego zbudować. Za duża krętość widzę. Eee, postawmy to tutaj. Dwa małe domki zlikwidujemy wtedy. O, bardzo ładnie. Pacyfiści powinni być raczej zadowoleni. Tu postawmy plac z drzewami na, przy-, na ten przykład. O. Tutaj, tutaj dużo nie zniszczymy w te, dzięki temu. O. I zadowolimy także dzielnicę handlową. I chyba mam problemy z energią, tak. Dobra, na razie nie będę stawiał nowej turbiny, tylko dam po prostu większy budżet na energię. sto dwadzieścia procent powinno wystarczyć, jak na mój gust. Jeszcze troszeczkę przyciszyć, e, muzykę.
Proszę bardzo. Mm, no. I bardzo dobrze. I tu możemy w sumie rzecz biorąc... Zaraz. To ogólnie powinien być jako tako zadowolony. O, tutaj powinno chyba... O, właśnie, bo ogólnie co mi się strasznie podoba w tej grze, to jest to, że te wszystkie budynki, domostwa, ee, sklepy, fabryki mają kilka poziomów rozwoju. Tutaj na przykład widzicie, że właśnie nam sklep się rozbudowuje dzięki temu, że mamy, że mu się po prostu podoba okolica, nie? I będzie bardziej wydajny, więc będzie więcej szczęścia, więcej zarabiał, przynajmniej taką mam nadzieję. I tak samo ten się tutaj rozbudowuje, więc ogólnie, kurczę, bardzo, bardzo dobrze. Domostwo, o, tu mamy na przykład też domostwo na drugim poziomie. Dzięki temu, że no jest okolica ładna, a dodatkowo ma wykształcone dzieci. Trochę głośno, tak nawiasem mówiąc, może trochę jeszcze przyciszę grę. To nie byłby zły pomysł, trochę zaczyna robić się głośno. No, więc no ogólnie nasza, nasza dobra. Pieniążki nam wpływają. Co możemy w ogóle pomyśleć? Nie, dobra, jeszcze o zajezdni autobusowej nie pomyślimy, widzę. A czy możemy pomyśleć? Teraz tu co ciekawe, słabo to wygląda. Na przykład te domostwa są dobrze dochronione, ale te są słabo. Chyba potrzebujemy tutaj drogę wybudować, podejrzewam, łączącą e, dwie główne ulice. Czy to chyba nie byłby zły pomysł. O, w ten sposób. Trzeba to jednak połączyć, bo gdy nie ma tej łączności, to widzę trochę problemów jest e, z zarządzaniem tą, tą niższą nitką, że tak to ujmę. No i teraz, o, i teraz to ładnie będzie przechodziło między sobą. Jeśli chodzi o opiekę zdrowotną, straż pożarna też tu powinna raczej dawać radę, podejrzewam, prędzej czy później. Przecież tu można byłoby coś pomyśleć o jakiejś kolejnej straży pożarnej, ale to kiedy indziej. Policja ogólnie patroluje, ma panowanie już nad wszystkimi rejonami naszego miasta. Żyć nie umierać. Czego potrzebujemy? Więcej mieszkań potrzebujemy. Ulica Cmentarna. <laughs> Tak. <laughs> Coś ten deseń. Więc więcej mie-, świat, nie to projektuję, co powinienem. Dobra, więcej mieszkań się przyda. Zdecydowanie. O, coś takiego. Tylko tak, tutaj nie mamy żadnej dzielnicy przydzielonej, więc to już będzie pod dzielnicę... Nie, zaraz. To już będzie pod dzielnicę Międzylesie. Podpadało w takim rozrachunku.
A, to na razie, to na razie nie wiem, to jeszcze pomyślę, co jeszcze tutaj zrobimy. W takim rozrachunku. Natężenie ruchu sprawdź. A sprawdźmy. Jak się ma ruch? Na razie pff, zaskakująco nie ma problemów. O, dobra. Trochę wykrakałem. Tu trochę to nieciekawie wygląda. Tu wygląda tak mocno średnio. Trzeba byłoby zwiększyć e, rodzaj drogi. Chwilę, jak się upgrade, właśnie, jak się upgrade'uje drogi? Bo jest jakieś narzędzie do upgrade'owania dróg. O, rozbuduj drogę. Tylko właśnie, mogę budować drogi, bo tu jest remiza, więc trzeba przenieść remizę. O, dobra, remiza przeniesiona. I teraz spróbujmy rozbudować tutaj drogę. O. I to powinno prawdopodobnie poprawić problemy natężenia ruchu, mam nadzieję. Mam nadzieję. A jak to wyjdzie, to się okaże w praniu. Zrób objazd tego osiedla. Tego osiedla znaczy którego osiedla? Tego osiedla, tego osiedla, tego osiedla, tego osiedla, tego osiedla. To byłoby sobie stworzyć też kolejną taką część naszej dzielnicy Nowa Huta. Zdecydowanie. Nowa Huta jak w Krakowie. Tia. Dobra. Więc co? Na razie zapotrzebowanie na mieszkania i na przemysł są stosunkowo niskie. Mieszkania tutaj będą ogólnie powstawały. Wody nie brakuje, z prądem kiepsko stoimy. Dobra, możemy postawić turbinę, zaawansowaną turbinę wiatrową, którą co ciekawe można stawiać na, na wodzie. I ona wtedy produkuje dużo energii. Ona tak, kosztuje dwanaście tysięcy, czyli dwa razy tyle co turbina wiatrowa, a generuje w sumie więcej niż dwa razy więcej prądu. Tylko utrzymanie jest też trochę więcej niż dwukrotnie większe, ale w sumie wydaje mi się, że jest to jak najbardziej wydatek warty przemyślenia. Tylko trzeba oczywiście tutaj połączyć.
O. I to powinno nam zapewnić, e, zapewnić łączność. I dużo prądu do, w ten sposób dostaniemy. Zrób więcej kwadraciaka. Właśnie, potrzebujemy... Powoli rośnie zapotrzebowanie na domostwa. Można pomyśleć, że domo... w sumie troszeczkę pieniędzy nam zjadło aktualnie. Co może w ogóle... Możemy jakieś ciekawe przepisy w Nowej Hucie dać? Recykling. Zakaz posiadania zwierząt. Zaopatrywanie w czujniki dymu. O, tra, ta, ta, ta. Okej, no to wracamy po drobnych problemach technicznych ze streamem i z nagraniem Live City, moi drodzy Państwo, w Cities Skylines. O, no dobrze, no to jak to mniej więcej wygląda? Aktualnie zostawiłem grę na chwilę, żeby trochę pozarabiała pieniążków. I mamy aktualnie zarobione na czysto dwadzieścia tysięcy kredytów. Międzylesie, Nowa Huta, Dzielnica Cebulowa i Targówek, wszystko się rozwija, chociaż... Ej, pożar mamy. Czy nie, zaraz, co to znaczy? A nie, brak wystarczającej liczby, liczby klientów, brakuje nam mieszkańców. Brakuje nam mieszkańców. Tutaj z kolei mamy opuszczone budynki, a to niedobrze. Je w sumie zbudujmy. A tu mamy brak wody, o, ciekawe. A to peszek. A to ci peszek. Tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. Tego się nie spodziewałem. A, tra, ta, ta, ta. No i co? Czyli potrzebujemy więcej ludzi, czyli potrzebujemy stworzyć... Potrzebujemy stworzyć nowy... Nowy, jakby to ująć, nową dzielnicę. Więc tak, dzielnicę cebulową zostawimy w spokoju. Niech ona tutaj sobie spokojnie rozwija. Ona będzie potem jeszcze szła, podejrzewam, w stronę bardziej rzeki. Chciałem troszeczkę ją bardziej rozwinąć. Tymczasem możemy to myśleć o jakiejś dzielnicy wewnętrznej tutaj, wydaje mi się. Że to nie byłby zły pomysł. O, tu moglibyśmy ładnie dróżkę poprowadzić. Chociaż w sumie widzę, że tak nie do końca ładnie jakbym chciał, ale niech już, niech już będzie. O, jeden domek musieliśmy zniszczyć, ale to nie szkodzi. W przyszłości nam to się na pewno opłaci. I jak zbu-, w jakim kształcie zbudujemy nową dzielnicę? Oto jest pytanie. Zacznijmy może od prostej drogi po prostu.
I wyprowadźmy tutaj jedną drogę na wprost. O, jedna droga na wprost. No i teraz takie pytanie. Zrobimy tak, raz, dwa szerokie i potem wszystko pójdzie w dół. I tak samo tu raz, dwa i w dół. W sumie to zaczyna przypominać pewien <clears throat> kształt. <clears throat> I to nie wiem, czy to tak dobrze, że to zaczyna to przypominać, ale niech na razie tak pozostanie. No właśnie tak czuję, że mogłem dziwny kształt stworzyć. Czuję, że mogłem dziwny kształt stworzyć, ale <laughs> kto by się tam przejmował. Tylko widzę, że tego chyba tu nie powtórzymy, bo niestety nie mamy tyle miejsca, żeby z tej strony też coś takiego zrobić. Więc zrobimy taką trochę pomniejszoną wersję. W takim rozrachunku. Raz, dwa. I w dół. Raz, dwa i w dół. No i teraz to nie przypomina takiego dziwnego kształtu. Bardziej jajko przypomina. W sumie. Aniżeli coś złego i niedobrego. <laughs> Tak to ujmę w sumie. O, i tu będzie, tu poprowadzimy też ulicę. I tu poprowadzimy ulicę. O, przepięknie. Całkiem nawet ładnie to wyszło. Wydaje mi się, że wyszło to całkiem nie najgorzej. Czy to można byłoby powiększyć? A nie można tego zbudować? Aha, muszę wybrać typ drogi najpierw. Aha, dobra, dobra, luzik. Luzik, luzik, luzik. Powinno być dobrze. Czuję, że w przyszłości zrobimy tu mniej więcej taki podział, że tu, tu będą dwie jednokierunkowe drogi, żeby tu się korki nie robiły. To wydaje mi się był całkiem konkretny pomysł.